Girl, you really got me going. You got me so I don't know what I'm doing. Yeah, you really got me now. You got me so I can't sleep at night. Yeah, you really got me now. You got me so I don't know what I'm doing. Oh yeah, you really got me now. You got me so I can't sleep at night. You really got me.
Numer pięćdziesiąt trzy, Nina! Numer dwadzieścia jeden, Maciej! Numer pięćdziesiąt dziewięć, Matthew! Z numerem szóstym, Bartosz! Numer osiem, Aaron! Numer dwadzieścia, Mika! Z numerem dwunastym, Joni! Trenerem naszego zespołu jest Matias! Drugim trenerem Mikołaj! Trener bramkarzy John!
You really got me.
I będzie zawsze Zagłębie!
Don't ever set me free. I always wanna be by your side. Girl, you really got me now. You got me so I can't sleep at night. Yeah, you really got me now. You got me so I don't know what I'm doing. Oh yeah.
dziewięćset sześć, zawsze z wami.
You got me so I can't sleep at night. You really got me. You really got me. You really got me. Oh, Tylko Zagłębie! Be by your side. Girl, you really got me now. You got me so I can't sleep at night. Yeah, you really got me now. You got me so I don't know what I'm doing. Oh yeah, you really got me now. You got me so I can't sleep at night. You really got me. You really got me. You really got me.
Cześć, jak się nazywacie?
Który raz jesteście na hokeju?
Pierwszy. Pierwszy.
Jak wam się podoba?
Jest super.
A jaki wynik obstawiacie?
pięć dwa. No.
pięć dwa?
Tak.
Podoba wam się?
Podoba nam się. Podoba bardzo.
Bardzo super. A kto wygra mecz?
Super. Zagłębie. Zagłębie Sosnowiec.
No i super.
No, zbliż na mnie kamerę. Tak, fajnie. Cześć, jak się nazywasz?
Kasia.
Który jesteś raz na hokeju?
Dzisiaj to jest mój pierwszy raz.
No i jak ci się podoba rozpoczęcie sezonu, pierwszy mecz z Toruniem i jak ogólnie odczucia na hokeju?
Kurde, no jest super, jest naprawdę fajna atmosfera, super y, ludzie wokół i w ogóle. Bardzo fajnie też grają i no na razie wygrywamy, więc jest super.
No i tak do końca, nie? Coś jeszcze do kamery powiesz?
Sosnowiec, Zagłębie!
Super, dzięki. Jeśli wam się podobało, zostawcie lajka. Jeżeli chcecie więcej takich materiałów, to możecie też suba. No i co? Zapraszam do kolejnych materiałów naszych na Zagłębie Sosnowiec oraz na nasze, na naszego Instagrama i TikToczka. A właśnie jeszcze, było jest i będzie na zawsze Zagłębie. I co, wyszło? Jest okej? Tak? <laughs> Dobra.